W lewo trzeba. Czekaj, poprawię kurs, już dogrywam.
To co, Sumik? Za zwycięstwo.
Tak jest. O, to przywalił.
Beczki!
Prawie jesteśmy.
Ale nie ma nic ciekawego. Ty, wpadłem do wody, nie? Kurwa, nachlałem się i wpadłem do wody. A, tutaj jak się otrzeźwisz wodą, to znika ci ten upicie alkoholowe.
Jo?
No, więc ja już będę trzeźwy. <laughs> Słyszysz ten pauz?
Ciąg. Jeszcze troszkę.
Jakie bity. Chyba jednej struny brakuje w tej gitarze, nie? To chyba ta wyspa. Tak jest.
W ogóle mamy pakiet map. No to gdzieś tu będę...
Od której strony to wejście? Pytanie.
Nie wiem, Sumon, ale polądujemy gdzieś tu przy plaży. No i biorę klucz i lecim szukać. Ty, ja wiem, znam tą wyspę. Wpływaj do środka. Musisz...
To?
Nie, dawaj na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, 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 lewo. I tam jest zatoczka i wpłyń do tej zatoczki. Bierę klucz i lecim. Chyba wiem, gdzie to jest. Chyba wiem, gdzie to jest. Znam tą wyspę. Nieraz tu walczyłem na niej.
To jakaś łódka jest.
Daj jedną drugą. Tu jest kapitan, można go zajebać.
Jest.
Co?
Moja pierwsza wyspa ze skarbem. Zatrzymałem żagiel.
Dobra, zarzucę kotwę.
Poszła.
Okej, biorę klucz.
Poczekaj chwilę. Ach, to wyspy, ale mnie wystraszyły. Masz klucz?
Mam. Idziemy.
To idziemy.
Tak mi się wydaje, że to chyba tutaj gdzieś.
Tak, to tutaj.
Bo ja widziałem...
Tu się wynosi na brzeg i łapiesz linką.
Bo ja chyba widziałem tu w środku. Są księżycowe te znaczki. No, tutaj. Gdzie to postawić? Jest! Sumon.
Ładuj. Najpierw, nie?
Co?
I tu trzeba najpierw w środku ustawić, są takie te posągi.
Nie wiem.
Poszło. Posągi trzy po bokach. Jest klucz, czaszka i coś jeszcze. Trzeba znaleźć takie monety.
Na razie to ja wywalam wszystko, co można. Tutaj coś mi się wcisnęło.
Tak, to trzeba było zebrać. Chyba nie miałeś jeszcze tego podnosić. Wiesz?
A co, już to się zamyka?
No. To trzeba zagadkę najpierw rozwiązać. Kociak takie te, jak to się nazywa? Takie trzy amulety najpierw musisz położyć na piedestał i nacisnąć przycisk. I jak to zrobisz, ci drzwi nie zamykają wtedy.
Dobra, trudno. Następnym razem. Ja zbieram złoto. Wynoś skrzynki.
Tak, zrzucę ci te trzy tu z góry, co?
Mhm.
Kurde.
Jak wyglądają drzwi?
Na razie stoją. No, w połowie są mniej więcej. Drzwi jeszcze sekunda i będzie po nas.
Drzwi jeszcze wysoko.
Spitalnie. Nie zmieścisz.
To ciągle wysoko jeszcze.
No nie wiem. Raz się tam zatrzasnęli. W ogóle patrz, pokażę ci, jak stoisz tutaj, nie?
No.
To masz tam opcję rozwiąż zagadkę. Taki przycisk. I musisz włożyć trzy rzeczy. I dopóki nie podniesiesz żadnej skrzynki, te drzwi nie zaczną się zamykać.
Aha. No tego nie wiedziałem.
No i wtedy możesz, są takie trzy amulety i musisz je włożyć tu i nacisnąć przycisk. A kociak nie wyjdziesz.
Swoboda. Dobra, niesie skrzynię.
O.
Kurwa, wróg.
Pokonałeś go?
Poczekaj.
Co? Nie słyszę. Zawinę trochę okręt.
Ty wyciągaj, ja będę nosił.
Koleś do ciebie w jakimiś kulami strzela. Jaki mamy połatany ten okręt.
Właśnie, nie?
No cóż, przeżyliśmy wojnę. Co ten statek robi? No co on cuduje za pawiana?
Zaraz się misarka nabije i popłyniemy z przodu.
No od razu lecimy to handlować wszystko. A trochę fantów mamy.
Trochę ja.
Dobra kasa będzie dzisiaj. Dużo tam jeszcze masz tych skrzyń?
Dużo.
Dobra, idę trochę je powyciągać. Jeszcze pucharki tam leżą.
Sztorm idzie.
Tu niedaleko jest przystań.
Kielichy.
Przydałaby się ta otwierana, ale nie mamy już. Ja do tamtej...
Nie ma.
Nie, bo my mamy, ale do tamtej wrzuciłem te syrenie rubiny, kryształy. Ale już czuję ten hajs sumą. Z tego złota też trochę udało się nazbierać.
No?
Te monety, co leżały.
Ciekawe ile będzie. 10 tysięcy wpadnie. Kielich i takie gówno zostało i wszystko.
Z 10? Myślę, że więcej.
Ostatnia rzecz. Co?
Myślę, że więcej.
Nie, to co mamy w ręku to już masz, a...
Plus jeszcze punkty emisariusza. To jeszcze dodatkowy zysk.
O jo.
Ja myślę, że spokojnie z 50 koła na tym wszystkim zarobimy. Plus to, co tam teraz zbieraliśmy, tego złota. Tam z samego zbierania by wyszło ze 2-3 tysiące.
No jo.
Tu już trzeci poziom emisarki, wbijemy zaraz czwarty. No są, jeszcze tyle skarbów chyba nie mieliśmy.
Nie. Ciągle ja będę nosił. A.
<laughs> Jeszcze kryształy. No, mamy sobie. Wszystko. Tam jeszcze był ten. Idiota. Idę go zabić.
Namierz kociak najbliższy dok.
Najbliższy dok jest tu niedaleko. Jest przystań Golden Sands. Ale ja jeszcze bym tutaj zaleciał, gdzie ta czacha.
Gdzie? Bym po prostu z tym płynął, bo jak nas ktoś zatłucze.
To płyń ma ten, sprzedać to. Widzisz ten dok? Tam gdzie się te światła żarzą.
To jest dok?
Tak.
Idealnie.
Tylko tu jeszcze jest czosnek, ja bym chciał go nastukać, bo...
Jaki czosnek?
Szkielet, kapitan szkieletów.
Dobra, już palić go kociak. Za dużo pieniędzy, żeby na jedną czaszkę. Nie bądźmy zbyt chciwi. <laughs> Tak cudem żyjemy. Gdyby to był bardziej ogarnięty Reaper, to dupa ani pieniądz by był.
Ja.
No kurde. Jaki bit z tego wyszedł. Jeszcze wygwizduje, nie?
<laughs>
Dobra. Odbiję trochę. Z prawej i z lewej. Który celować?
Zaraz ci powiem, słucham. O, jesteś przed nami, będziemy lądować.
On tu taki świecący.
Tylko wolałbym, nie, trochę w prawo, wolałbym się zatrzymać przy plaży, żeby nie biegać po tych deskach. No ale dobra, trzeba i tak już idę ci z ten żagle.
Tak wolisz. Mogę przy plaży stanąć tam.
Żagle. Tylko bardziej w prawą stronę.
Chyba. Celowałem przy tą plażę, tu przy tym domu.
Ale może być tu. Przy tej plaży się zatrzymaj sobie. Ja już tutaj jak coś to żagle.
Teraz przy namiocie, nie?
Żagle zwijam.
Dobra, kociak, ładuj kotwę.
Kotwa w dół. I biorę. Opierdalamy.
Już od tych najdroższych. Wziąłem rabusia, nie? To była najtańsza.
Czekaj, trzeba podbić emisarkę.
Tak.
Zaraz zobaczysz.
Relikwiarz. I tak te skarby są warte dwa razy tyle praktycznie, co normalne.
Kurde, nie wiem ile kasy już zarobiliśmy. Miałem sobie zobaczyć ile mam kasy.
Ja miałem około 100 tysięcy.
To ja ci będę wyrzucał te skrzynki tutaj.
O. Powiem ci, niecały tysiak za skrzynkę wskoczył.
Mało coś tej kasy, kurwa.
Była warta.
No to lepiej było.
Te skrzynki kapitana będą droższe.
Jeszcze jakieś czaszki zostały i te klucze.
O, tutaj jest, haj. To ja i biorę czachy.
Dobra. O, kapitan.
A, tu jeszcze jest skrzynia. Mam jeszcze skrzynkę do tego holdera.
O, rzucaj.
Tutaj jest, nie, to nie. Tutaj są jeszcze skrzynki dla kupca.
Tak.
Skrzynia z jedwabiem. To pójdziesz do tego merchanta.
Jeszcze zdejmiemy banderę, jeszcze za to będzie kasa, nie?
Mhm. Dobra, ja idę do szamana.
Było.
Co?
To była z jedwabiem.
Życie. A, tu jest szaman.
Klucz.
Klucz to do tej babki przy tawernie. Za dwie czachy 2370. Kurwa bieda. Sprzedam skrzynkę. Samą skrzynkę pustą opierdoliłem u forwardera za 500, 600, 600 złotych mamy.
Uuu.